Serdecznie witamy na, na cześć nauczycieli, żeby moja gafa zniknęła, to wy szyb, musicie głośno krzyknąć. Dzień dobry, trzy, cztery. Dzień dobry! Właśnie, to jest serdeczne powitanie dla waszych pań i waszych mam, dlatego, żeby im podziękować, że o, wasze panie wiedzą, co to jest kultura, jakie ma znaczenie i teatr, jakie ważne znaczenie ma zabawa w teatr i dlatego tu was przyprowadziły. Serdecznie wszystkich witamy. Ja się nazywam Nowak Elżbieta, pani...
Ja się nazywam Czałusz Krystyna.
Pani jest dyrektorem biblioteki, a ja reprezentuję Ośrodek Kultury. I czego ja płaczę dalej? Chyba muszę skończyć. <laughs> Wrażenie. Chyba dlatego właśnie ze wzruszenia, proszę. I wiecie co? Ten pan tutaj to nas filmuje i to wszystko będzie na pamiątkę waszą i naszą, na takie wspaniałe spotkanie kulturalne. Bo tak możemy to nazwać, prawda? To spotkanie kulturalne wymyśliła pani z biblioteki, ponieważ, i ja tu oddam pani głos, bo pani powie z jakiej to racji, że o książkach będziemy mówić, a ja muszę iść się wypłakać, bo naprawdę, że płaczę.
Ja chciałam właśnie powiedzieć, że miesiąc maj jest miesiącem książki i dlatego tutaj przy współpracy właśnie waszych pań ze szkoły zaprosiłam dzieci, żeby pokazały przedstawienia, które przygotowały pod kierunkiem pani Krysi Wróbel i pani Joli Sieczkowskiej. A później jeszcze powiemy, dlaczego warto czytać książki. Ale to później, jak się już skończą przedstawienia, to powiemy, dlaczego warto czytać książki. To może zapraszamy aktorów.
Ale bez mikrofonu, bo dzieci nie uczyły się z mikrofonem, więc...
Bez mikrofonu.
Jacusiu, miałeś czytać bajki i znowu siedzisz przy komputerze.
Jeszcze chwileczkę, mamusiu. Nie widzisz, że gram?
A książki?
Tylko przejdę następny poziom i już, już, a mam cię!
Jacek!
Właśnie poznaję bajki dzięki komputerowi. A masz!
Nie wiesz, co tracisz. Co się z tym chłopcem dzieje? Siedzi godzinami przy komputerze, a bajki czekają, kawalerze. Może sam Sen przyniesie zmianę. Śpij, Jacusiu, śpij, kochanie.
Ale jestem śpiąca. Wyłączę komputer i chyba trochę się prześpię.
Już zasnął, a ja wam teraz coś opowiem. W chatce z piernika nikt nie zaprzeczy. Dzieją się bardzo dziwne rzeczy.
Kopciuchku, no gdzie ona jest?
Już jestem.
Przynieś ze strychu ten srebrny szal. Już go wyprasz na jutrzejszy bal.
Dobrze, mamusiu.
No gdzie ona jest? Miał być dziesięć minut temu.
Proszę.
Nareszcie.
Kopciuszku, przynieś mi mleka, ale szybciutko, bo czas ucieka. Dobrze, siostrzyczko. Proszę. Co się tak gapisz? Wracaj do garów.
Zmywaj, zamiataj,
nie czekaj czarów. Nie zdążę siostrzyczki zrobić wszystkiego. Nie sprzątnę w chwili domu całego.
Tam, na szafeczce, obok szklaneczki, jest i kroku ze dwie miseczki. Rozdziel ziarenka do dwóch talerzy.
Że się rozdzieli, nikt nie uwierzy.
Jeszcze niech suknię moją poprawi
i zegar z kukułką na rano nastawi.
Ktoś puka, otwórz, leniwa dziewucho.
Tylko się pośpiesz, bo dostaniesz w ucho.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie.
A cóż to za kaptur?
Wyglądasz bajecznie!
Nie rwij dziewucho i nie bądź burem. Jestem bajkowy, czerwony kapturek. Idę do babci, chorej i słabej. Niosę jej wino, ciastko i kawę, lecz zabłądziłam w tym ciemnym lesie.
Zabłądziła, a to dopiero!
Ciekawe, kogo jeszcze tu niesie.
Otwieraj, Kopciuchu, nie słyszysz pukania?
Będziesz tak stała z miotłą do rana?
Chociaż to była noc święta, nikt o głodnych i biednych dzieciach nie pamiętał.
Biedna dziewczynko z zapałkami, wejdź i zostań z nami.
To idzie rybak ze złotą rybką.
Moja żona chciwa była, zatem wszystko utraciła. Siedzi teraz w starej chacie i ze złości jęczy, płacze.
Nie martw się, przyjacielu, coś poradzimy.
Jakieś dziwne on włosy, Przybliżają się od łąki. Pozdrowienia dla was od zielonej łąki. Pokłon oddają motyle, elfy i bąki, koniki polne, świerszcze i pająki.
Machamy, machamy, pięknie pozdrawiamy.
Witamy serdecznie wszystkich dookoła. Słyszeliście, jak echo okropnie woła? Pyta o lustro straszliwym głosem.
Otwierać mówię! Jest tam kto czasem? Gdzie moje lustro, które powiada, że ja najpiękniejsza z całego świata? Cóż za brzydactwa i przebierańcy, śmieszni ci wszyscy mali mieszkańcy.
No moja pani, uważaj sobie, bo wezmę miotłę i dam po głowie.
A ja dołożę jeszcze koszykiem.
A my bezami i wielkim piernikiem.
A masz, a masz, a masz! Tak właśnie wygląda Jacusia sen. Gdzie koniec? Kto spyta? Daleko hen. Krzyczą postacie, prowadzą właśnie, kto poukłada te wszystkie baśnie. Czas więc obudzić już bohatera. Obudź się, chłopcze, co zrobisz teraz?
O, gdzie ja jestem? Mamo! Mamo! Jaki okropny miałam sen!
Co ci się śniło?
Wszystkie bajki się pomieszały, postacie krzyczały na siebie. Nie wiem, jakby to się skończyło, gdybym się nie obudził.
Przecież w komputerze często mieszasz ze sobą bajki i nigdy to ci nie przeszkadza.
Nie wiedziałem, że wszystko może się tak okropnie pomieszać. Książkowe bajki dobrze się kończą, a te komputerowe kończą się czasem tak jak i ta w moim śnie. Teraz już wiem, że źle robiłem. Komputer nigdy nie zastąpi książki.
Kiedy ci smutno, gdy czegoś ci brak, książka zabierze cię w inny świat. Komputer zabawi, czasem podrażni, lecz nie zastąpi twej wyobraźni. Pamiętaj, synku, i wy, drogie dzieci, w książkach niejedną mądrość znajdziecie.
Masz rację, mamusiu.
W książeczce płynie rzeczka, w książeczce szumi las, w prześlicznych twych książeczkach tysiące przygód masz. Książeczka cię powiedzie na strome szczyty skał, z niej możesz się dowiedzieć, gdzie niedźwiedź zimą spał. Jak świerszczyk grał na skrzypcach, jak morzem płynął śledź i co zrobiła Wikcia, by same piątki mieć. Lecz chroń i szanuj książki i kartek nie rwij też.
Pierw dobrze umyj rączki, a potem książkę bierz!
A jak ładnie zaśpiewają, to gorące brawa, żeby wam było miło, a im szczególnie za odwagę.
Jestem dobry rybak, dobre ryby mam, która jest najlepsza, sobie wybieram. Jestem dobry rybak, dużo ryb tu mam. Kupujcie ode mnie, tanio je sprzedam.